W co popadliśmy przez grzech? Ewagriusz pisze. My bowiem sami z siebie nie byliśmy w stanie z nich się podnieść. My popadliśmy w te rzeczy, dlatego że popełniliśmy grzech. To ma też inny kontekst, zaraz jeszcze wrócę do tego, co to znaczy. Mianowicie niektórzy oskarżali Ewagriusza o wyznawanie nauki o samozbawieniu. I tutaj komentator nawet to podkreśla. To krótkie zdanie wystarczy, aby odsunąć od Ewagriusza podejrzenia od ogłoszenie samozbawienia przez praktykę lub gnozis, czyli przez uczynki i przez wiedzę. Że niektórzy twierdzili, że Ewagriusz wyznaje naukę o samozbawieniu przez praktykę, czyli przez uczynki i przez gnozis, czyli przez wiedzę. Nie, nie, nie. Właśnie w tym krótkim zdaniu